O! Dzień dobry, guten Tag! Będziemy dzisiaj kręcić głupie filmy, kochani. Juhuhuhu! Ja, moje psy zwariowały. Tu są lamie, widzicie, pasą się. No, misiu, no, a kiedy zrobisz stułgang, kupę? No. No, tutaj byłem u Bauera, tam. Widzicie, tam ktoś podjeżdża. No, ma dużo ciągników, siedem ciągników ma. To tak jak u nas w Sierani, zachodniopomorskie, koszalińskie. Pegier tyle miał. No, ale biednych. Ledwo co koniec końcem wiąże już tam dalej, postawił krzyż, że rolnictwo będzie zaorane przez Unię. Ja uważam, że ta Unia to jest niewypał i to jest... Skąd możemy się czuć niebezpieczni? To stąd właśnie, kochani, od siebie, od Unii. Te wszystkie przepisy i prawa. Perelek o dupę roztrzasł się. Ja nawet na to nie patrzę. Ale no co, no wrócę do tego Jankesa, no i co? I co? Otrzeźwieli czy nie jeszcze? Jak nie, no to poczekajcie. No. To poczekajcie. Już zaczyna swoje rogi po pokazywać. Jakie on ma plany i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jak o własną dupę nie zadbacie i o własne podwórko, a będziecie patrzeć tam na cudze, żeby wam ktoś pomógł, jakieś dał dotację i tego, to gówno z tego będziecie mieli. Taki stary człowiek powiedział tak, który przeżył Syberię. No i później wrócił do Polski. Powiedział tak: szukaj, Koko, łap ptaszka, ptaszka łap. Gdzie jest ptaszek? Gdzie? Gdzie? No szukaj, szukaj ptaszka. Ptaszek miał być. O, już dorwała, już, już. Widzicie to? Widzicie to? Już leci. Już leci. A jeszcze nie, nie, nie dojrzała tego, którego miała dojrzeć. A, dojrzała, to ja nie dojrzałem. Zobaczcie. Zobaczcie go, widzicie?
Dobra jest suka, dobra jest suka, łowna bardzo. No, ja jej muszę dużo cierpliwości okazywać, bo wszystko mi wy, na podwórku robi. Kurde, takie cuda mi robi, że szok. Eee, styropiany wszystko wyciąga, jakieś kable, nie kable, wszystko przegryza, co się da. No, ale to świadczy po, ponoć o tym, że to jest dobry pies. No. Mysze mi, <laughs> nornice mi, kurde, wyobraźcie sobie, że nornice mi <laughs> pod drzwi podrzuca i mówi, chce powiedzieć, no słuchaj pan, ja nie jestem taka głupia. Ja robię, co to do, do mnie należy, dajesz mi jeść, tak? Mam pilnować i pilnuję, masz tutaj myszki swoje. No. <laughs> No, łap kruka, łap, łap kruka, szukaj, szukaj, misiu, to wie, o co chodzi. Szukaj, Koko, łap go, łap, ja! <laughs> Widzicie to? <laughs> Misiu, misiu, rułę, rułę. No, także tak to wszystko u mnie wygląda. Moich psów nie przekabaci nikt. Ani Amerykanie, ani Rosjanie, ani Chińczycy. <laughs> Mogą je w dupę pocałować. Się okazuje, że taki pies jest głupi, ale on nie jest głupi. On widzi to, że właściciel, który go ma i on niego szanuje i daje mu jeść i nie robi mu krzywdy, on będzie dla niego przyjacielem. On nawet jak umrzesz, to on przyjdzie na twój grób i będzie tam leżał. To jest prawdziwy przyjaciel. Tak. To jest prawdziwy przyjaciel. Łap go! Łap kruka! Łap! Koko! Łap kruka! No! Łap go! Ja! <laughs> Widzicie? Miśka muszę trzymać, bo to jest wariat. On jak się puści w las, to <laughs> kurwa, cały las przeora. <laughs> Misiu! Mój kochany piesku! No to i był najlepszy pies, którego wybrałem z tego miotu, który rządził stadem, nie wtedy, nie? I dlatego go też wybrałem. O, widzicie tam daleko krzyż, nie? Następny. Tak, widzicie? Jak to auto idzie. O, teraz, o. Tam. No, tam jest ten krzyż. I rolnictwo w Niemczech zaorane.
Kochani, brak słów, brak słów. Nie będę się na ten temat wypowiadał. Widzicie tutaj te kaczki czy gęsi, nie wiadomo co. No w każdym bądź razie Koko je dobrze zna. No ten Koko, który tu biega, widzicie, kochani, bandyta. <laughs> Suczka, bardzo wierna. Kochana, z Polski ją mam. Mam. Nie jest to rasowy pies i nie chcę rasowego psa, bo rasowe psy chorują. <laughs> Ale te kundle zwykłe, one nie chorują absolutnie. Dać im trochę jeść. Niech poczują czasami wolności trochę, że pójdą na spacer, kochani. Nie ma dla nich większej wartości. Nie ma. Nie ma. Tak jak dla nas, co dla nas, zwykłych ludzi, prostych ludzi potrzebne. No, łap, łap, łap ptaki, Koko. Gdzie są ptaki? Gdzie? No gdzie? Pokaż. Pokaż, gdzie są ptaki? No, wylądowały gdzieś. No i nie umie znaleźć. <laughs> Kochana suczka. No i co bym chciał powiedzieć wam, kochani? No widzicie, obietnice Trumpa. <laughs> Śmieję się z tego, kochani. Tak naprawdę to powiem wam tak, że ta święta księga Pisma Świętego, Apokalipsy, czy Ewangelię na przykład Mateusza, dobrze piszą, że będzie wielki ucisk, że będą wojny w jednym miejscu po drugim, że będą epidemie, brak żywności. Czy wątpicie w to, kochani? Że mamy się modlić o przyjście Królestwa Bożego. Ojcze nasz, przyjdź Królestwo Twoje. Po co to zostało tam zapisane tyle tysięcy lat temu? Gdzie był Pan Jezus? I to jest modlitwa wzorcowa. Bo te królestwo tylko rozwiąże problem ludzkości. Żaden inny rząd. Wbijcie to sobie durnie kapuściane do głowy. Żaden. Czy Trump, czy kto inny. W Polsce dużo jest fanatyków. Jak on się nazywa?
Bo teraz Tusk rządzi, tak? Ten cały ten Ukropolin, prezydent Duduś, go w dupę kopnąć, on się do niczego nie zna. Ale Braun też mówi, on chce. Ja nie twierdzę, że yy, wielu polityków chce dobrych zmian i chce cokolwiek zrobić. Ale kochani, powiem wam tak, że tego nie idzie naprawić. Nad tym czuwa zdrajca największy. Zdrajca, który się odwrócił Boga, szatan, diabeł. Tak. On. Chodź tu, chodź tu. Gdzie? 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 Gdzie tam leziesz? No. Największy zdrajca, który zdradził Boga. Sprowadził bunt na ziemię. Tak. To on. I między innymi on manipuluje tymi politykami dzisiaj, żeby spełniali jego zachcianki. Ale nad tym wszystkim stoi rząd Boży, który został w tysiąc dziewięćset czternastym roku wybrany, najprawdopodobniej z tego, co się dowiedziałem. Ale czy to jest prawda, tego też nie wiem. Tak, kochani, wskazuje ta święta księga, że właśnie w tym roku został objęty rząd w tysiąc dziewięćset czternastym roku, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa. Diabeł pokazał, że absolutnie chciał odwrócić uwagę ludzi od tego wszystkiego. Tak. To jest zdrajca, morderca. On przy narodzinach Pana Jezusa, który jest naszym wy-, wy-, wyzwolicielem i wykupicielem, bo dał za nas życie, chciał go uśmiercić w zarodku. Jeszcze raz wam powiem. Astrologami się posłużył. Wysłał ich do Heroda, a Herod później chciał wszystkich małych dzieci do drugiego czy czwartego roku życia wszystkich wymordował. Kazał pozabijać już swoim żołnierzom.
Tak. A więc taka jest prawda, kochani. A kiedy te Królestwo Boże przyjdzie, musimy czekać. W tej Świętej Księdze nie ma żadnej wzmianki na ten temat, kiedy ono przyjdzie. Jedynie co możemy się dowiedzieć po tych wszystkich wydarzeniach, które dzisiaj się rozgrywają, o których Pan Jezus wspomniał, że będą trzęsienia ziemi, konflikty zbrojne w jednym miejscu po drugim, brak miłości. Tak. I mówi dalej tak, jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Bo w owych dniach pili, jedli, żenili się. Tak. I wtedy przyszedł potop i wszystkich zmiótł. A więc my, ludzie, nie wiemy to, kiedy przyjdzie, ale możemy być pewni, że wszystkie wydarzenia, które dzisiaj się rozgry-, rozgrywają i gdzie politycy na całym świecie różne rzeczy obiecują i mówią, to jest spełnienie się proroctw. Miejcie się, kochani, na baczności przed tym wszystkim. Powiem tak, jeżeli jeste, je, macie takie możliwości, zbierajcie żywność, szczególnie ci, którzy mają dzieci, bo dziecku nie wytłumaczysz, że nie masz co jeść. Ugotuj zupę, ugotuj fasolkę po bretońsku, ugotuj bigos lub inne rzeczy. I te dwa, trzy słoiki za każdym razem zalej tą zupą, spasteryzuj. Pasteryzacja to chyba wiecie, co to jest, nie? Wlać do słoika, zakręcić, przygotować raz przez piętnaście minut albo godzinę, albo drugi raz. Ale ci, którzy mają te całe te e, indukcyjne e, tafle do gotowania obiadów, no to z tym prądem to powiem wam, że to jest drogo. No ale ja się zaopatrzyłem w piec drzewny, gdzie tam na to nie muszę patrzeć. Tak to wszystko wygląda, kochani.
Z tej strony Orzeszek na wsi serdecznie Was pozdrawia. I miejcie się na baczności. Nie wierzcie, kochani, przywódcom tego świata. Teraz są duże ruchy na arenie światowej, które mogą zadecydować nie wiadomo, jakie będą dalsze skutki tego. Ukraina zaufała <laughs> Jankesom, a teraz Jankesy powiedzieli: sprawdzam, gdzie są pieniądze, które żeśmy dali wam. A, Zełenski się nie rozliczy. No to zabieramy wam ziemię, które mają rzadkie metale. Rzadkie metale to są ziemie, które są metale te wykorzystywane w elektronice, w cyfryzacji, w komputeryzacji i tak dalej, i tak dalej. Ja się na tym nie znam, nie będę wam truł głowy, tam są inni, mogą się wypowiedzieć na ten temat, możecie sobie o, posłuchać. Mi się odbija, przepraszam aż. No w każdym bądź razie misiu ma mój i kokoszka to wszystko w dupie. Ptaszki, które tutaj fruwają w lesie, to samo. No, tylko my ludzie się tym przejmujemy, co będzie dalej i tak dalej. No, ale ja staram się też od tego świata jak najbardziej odizolować, żeby nie być uzależnionym. No. Ja serdecznie Was pozdrawiam z tej strony Orzech na, na wsi. Do widzenia Wam wszystkim.